Stale przyglądamy się węzłowi Puławska trasy S dwa. Ostatnio znowu zarejestrowaliśmy tu kolejne zmiany. Jeszcze podczas opadów deszczu montowano pomocnicze rusztowania, żeby dzięki nim ułożyć kolejne przęsła na podporach wiaduktu. Przęsła montowane po dwa dość szybko wypełniły brakujące przestrzenie po stronie wschodniej. Dziś trwa już na nich zbrojenie, a nawet zaczęło się betonowanie zachodniej części wiaduktu. Kolejne przęsła czekają. Wkrótce ta część przeprawy będzie gotowa. W Zamku Królewskim w obecności wielkiego mistrza zakonu maltańskiego Fra Matthew Festinga uroczyście otwarto wystawę Wokół Maltańskiego Krzyża. Wystawa zorganizowana przez Muzeum Historii Miasta przy współpracy Zamku Królewskiego i Ambasady Zakonu Maltańskiego w Polsce opowiada o dziewięciusetletnich dziejach suwerennego zakonu szpitalników świętego Jana Jerozolimskiego, zwanego rodyjskim lub maltańskim. Również o tym, jak kawalerowie maltańscy przez całą wojnę aż po upadek Powstania Warszawskiego prowadzili w Warszawie szpital. Już po raz czwarty Instytut Lotnictwa zaprosił wszystkich chętnych do siebie na noc. Ta jedyna noc w roku sprowadza do Instytutu tłumy ciekawych lotniczych nowinek. Tym razem można było oglądać śmigłowce załogowe, zdalnie sterowane zabawki i poważne bezzałogowe aparaty, zarówno śmigłowce, jak i wiatrakowce. Były pokazy poduszkowców i niezwykłych urządzeń latających no niezupełnie samodzielnie, jak łazik marsjański. Chwilami mieliśmy wrażenie, że przenieśliśmy się w niezwykły świat przyszłości. A w świat przeszłości przeniosły nas grupy rekonstruktorów, które w warszawskiej Cytadeli przez dwa dni prezentowały szeroką panoramę epok. Byli chyba przedstawiciele wszystkich ciekawszych okresów historycznych, od starożytności aż po drugą wojnę światową. To zafascynowanie realną historią w czasach gier komputerowych i wirtualnych światów pozwala chyba na utrzymanie właściwego dystansu do rzeczywistości.
Piękne psy ras zaprzęgowych i ludzie je kochający spotkali się na Młocinach już po raz dwudziesty trzeci. Wyścigi psich zaprzęgów i parazawody zorganizowane przez Fundację Przyjaźni Ludzi i Zwierząt Czeneka cieszą się o tej porze roku dużą popularnością. Można po prostu startować w biegu z psem, na rowerze z psem i na czymś w rodzaju wózka zaprzęgowego z psem. Jak od razu widać, pies jest jak zwykle najważniejszy.
W W W kropka U M kropka warszawa kropka p l.